Oj, zaczytała się pani we własnych ofertach, czyżby?
Tak jest. Przeglądam właśnie nowe oferty z rynku wtórnego i pierwotnego, także no jest tu dużo ciekawych, takich interesujących y, ofert, które chociażby osobiście mnie interesują.
No, targi się kończą, a nam dopiero udało się teraz do państwa dostać, bo ciągle tutaj tłum przy tej ladzie.
Zgadza się, mieliśmy bardzo dużo y, y, zainteresowanych. Y, no, między innymi y, zauważalne to było na naszym placu budowy, gdzie też mnóstwo zwiedzających było i oglądających, także jesteśmy zadowoleni.
To co, prosto, prosto z targów na plac budowy? Takie wycieczki są?
E, tak, dokładnie. Tak było i dzisiaj, i wczoraj, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
No to dość ciekawy pomysł, prawda?
Zgadza się, bardzo ciekawe.
Czy takie targi są potrzebne, czy nie?
Są potrzebne, myślę, że tak. Dlatego, że y, ogłaszanie same w prasie czy, czy billboardy to jednak, jednak jest to nie to, jest tutaj bezpośredni kontakt po prostu z klientem. Dość często klienci mają jakieś pytania takie techniczne, także można tutaj wiele rzeczy wyjaśnić na miejscu.
Czyli będziemy spotykać się jeszcze.
Tak jest, będziemy.
No to do zobaczenia na kolejnych targach.